Wiatr jest to ruch powietrza względem powierzchni Ziemi, wywoływany przez różnicę ciśnień. U wybrzeży rozkład wiatru zmienia się w ciągu doby. W dzień ląd bardzo szybko ogrzewa się od słońca. Ciepłe powietrze unosi się do góry, a na jego miejsce napływa chłodne powietrze od morza. Jest to bryza morska, która przyjemnie chłodzi w upalne dni. Woda długo się nagrzewa, ale również długo schładza, dlatego w nocy nadal pozostaje ciepła. Ląd ochładza się szybciej, dlatego w nocy wiatr wieje od lądu w kierunku morza. Po raz pierwszy moc wiatru do produkcji prądu wykorzystano pod koniec dziewiętnastego wieku, czyli w tym samym okresie, w którym powstawał samochód z silnikiem benzynowym. Wcześniej wiatr służył mieleniu zboża w młynach, pompowaniu wody i nawadnianiu pól uprawnych. Pierwsze wiatraki, jakie pojawiły się w Polsce i innych państwach Europy, były prostymi drewnianymi budowlami. Elektryczność nie była jeszcze znana. Obecnie wiatr do produkcji prądu wykorzystuje osiemdziesiąt państw. Buduje się farmy wiatrowe skupiające kilkadziesiąt pojedynczych turbin. Moc takiej elektrowni wiatrowej jest niewiele mniejsza niż niektórych elektrowni węglowych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Polsce stanęła pierwsza turbina wiatrowa. Obecnie najwięcej farm wiatrowych jest na Pomorzu. To tu panują najkorzystniejsze warunki do budowy elektrowni. W Margominie znajduje się niedawno powstała największa polska farma wiatrowa. Jej łączna moc to sto dwadzieścia megawatów. W skład tej farmy wiatrowej wchodzi sześćdziesiąt turbin. Energia wiatrowa jest obecnie najszybciej rozwijającym się źródłem energii elektrycznej na świecie. Prawie sześć procent całkowitej mocy elektrycznej uzyskiwanej w Stanach Zjednoczonych czerpie się z turbin wiatrowych. W Hiszpanii zaś już czterdzieści pięć procent.
Obecne turbiny mają maszty rurowe o wysokości przekraczającej sto metrów oraz czterdziestometrowe śmigła o wadze sześciu ton. Całość konstrukcji waży sto pięćdziesiąt ton. Turbiny wiatrowe mają zwykle trzy łopaty, które mogą osiągnąć prędkość ponad trzystu dwudziestu kilometrów na godzinę. Łopaty turbin wiatrowych mogą zakłócać działanie niektórych systemów radarowych stosowanych przez stacje kontroli ruchu lotniczego. Jedna turbina zasila tysiąc domów jednorodzinnych lub trzynaście tysięcy lodówek. Produkuje tyle energii, co szesnaście tysięcy paneli solarnych. Taka ilość paneli pokryłaby płytę boiska Manchesteru United cztery razy. Produkcja turbiny wiatrowej wymaga znacznego nakładu energii, ale jej ekwiwalent jest produkowany przez wiatrak w ciągu sześciu miesięcy jego działania. Zdarzają się zderzenia ptaków z turbinami wiatrowymi, jednak nie przekraczają one ilości wypadków, jakie mają miejsce w zderzeniach z masztami telekomunikacyjnymi i są znacznie rzadsze niż zderzenia z samochodami czy budynkami. Istotniejsze zagrożenie występuje dla dużych ptaków drapieżnych. Są szczególnie narażone, ponieważ ich populacja jest mniejsza. Dużo rozgłosu zyskała praca doktor Niny Pierpont, która mówi wprost o istnieniu syndromu turbin wiatrowych. Z badań wynika, że hałas i drgania niskiej częstotliwości powodują cały zespół dolegliwości chorobowych wśród ludzi. Warto też jednak pamiętać o korzystnych efektach zdrowotnych elektrowni wiatrowych. Inwestycje pozwalają na redukcję emisji do atmosfery szkodliwych dla zdrowia gazów oraz pyłów zawieszonych. Czy nam się to podoba, czy nie, turbiny wiatrowe na wiele lat staną się częścią naszych pejzaży. Przepisy bowiem zezwalają inwestorom na lokalizowanie elektrowni także w miejscach chronionego krajobrazu. Zdjęcia i montaż Daniel Truszkowski. Czytał Daniel Pawlak.